120 lat fedrowania to szmat czasu. Od 1903 roku, kiedy to na kopalni rozpoczęło się wydobycie, kopalnią rządziło 20 dyrektorów, 17 naczelnych inżynierów, 11 dyrektorów do spraw pracowniczych i trzech dyrektorów do spraw ekonomicznych. Przez te wszystkie lata zatrudnienie kształtowało się średnio w następujących granicach: od 1333 do 3800 pracowników. Wydrążyliśmy siedem szybów: pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, siódmy i ósmy. Otwarliśmy pięć poziomów wydobywczych: 180, 305, 390, 550 i 700 metrów. Porównując wydobycie na początku istnienia kopalni z wydobyciem aktualnym, widzimy diametralną różnicę wynikającą ze sposobu eksploatacji i od, ogólnie mówiąc, postępu technicznego. Dla porównania, pierwsze wydobycie węgla w 1907 roku wynosiło 2013 ton. W całym 1908 roku wydobyto 9,5 tysiąca ton węgla. To mniej niż wynosiło dobowe wydobycie w 2000 roku, 10 800 ton. Głębienie szybów pierwszego i drugiego kopalni rozpoczęto w latach 1903-1904. Zostały one ukończone w 1905 roku, miały 400 i 405 metrów głębokości. Wydobycie prowadzono na poziomie 165 metrów. Do 1906 roku ukończono budowę budynku zarządu kopalni, wieży ciśnień, łaźni, warsztatów, stolarni, kotłowni i elektrowni. W 1907 roku ruszyła budowa sortowni i kompresorowni. W 1910 roku ukończono prace przy sortowni, płuczce, nadszybiach i budynkach maszyn wyciągowych. Zakład należał do księcia Gwidona Henkla von Donnersmarcka, a przy kopalni powstało osiedle robotnicze liczące 67 domów mieszkalnych. Od początku na kopalni obowiązywała ścisła dyscyplina. I tak na przykład za spóźnienie pracownika do pracy potrącano mu 1/4 lub 1/2 dniówki. Za tak zwaną bumelkę potrącano pracownikowi całą dniówkę i dodatkowo robotnik musiał zapłacić ze swoich pieniędzy dniówkę osobie, która za niego pracowała, czyli tracił dwie dniówki. W dwudziestoleciu międzywojennym uruchomiono poziom 305. Zmechanizowano transport i częściowo wydobycie. Zamontowano kotły, kompresory oraz oddano do użytku płuczkę miału. Z powodu braku popytu na węgiel kopalnia była unieruchamiana w latach 1925-1926 i 1930-1936.
Po 1939 roku zbudowano szyb wentylacyjny trzeci, wymieniono pompy, zamontowano nowe kotły i kompresory. W 1945 roku zakład stał się częścią Rybnickiego Zjednoczenia Przemysłu Węglowego. W 1958 roku powstał nowy szyb czwarty, a w 1966 roku szyb piąty pogłębiono do poziomu 401 metrów. W 1979 roku przystąpiono do budowy szybu ósmego zjazdowo-materiałowego o głębokości 700 metrów. Od 1983 roku prowadzono rozbudowę poziomu 550 metrów. W latach 1983-1986 kontynuowano prace przy szybach siódmym i ósmym, prowadząc równocześnie modernizację zakładu przeróbczego. W 1988 roku w szybie siódmym prowadzono prace przy budowie stacji wentylatorów, a w kotłowni zamontowano kocioł parowy. W 1989 roku ukończono dyspozytornię i zabudowano wentylatory w szybie siódmym. W latach 1993-2003 zakład należał do Rybnickiej Spółki Węglowej, potem został przekazany Kompanii Węglowej SA. W 1995 roku przyłączono do kopalni Chwałowice kopalnię Rymer, której obiekty częściowo zlikwidowano w latach 1999-2001. W 2011 roku zakład posiadał pole górnicze o powierzchni 40,3 kilometra kwadratowego, obejmujące obszar kopalni Chwałowice 20,7 kilometra kwadratowego i zlikwidowanej kopalni Rymer 19,6 kilometra kwadratowego. Wydobycie prowadzono na poziomie 550 metrów, a w budowie znajdował się poziom 700. W 2016 roku utworzono KWK ROW, w skład której weszły kopalnie Chwałowice, Jankowice, Marcel i Rydułtowy. Zapraszam Państwa na krótką wędrówkę po kopalni. Wchodząc na kopalnię przez bramę główną, widzimy po lewej stronie parking, gdzie na początku istnienia kopalni znajdował się punkt odbioru węgla. Na stanowiska załadunku podjeżdżały tam furmanki i odbierały zakupiony węgiel. Teraz stoją tam zaparkowane samochody. Odbijamy dyskietkę i kierujemy swe kroki na cechownię, gdzie znajdują się biura sztygarów, punkt opatrunkowy, a w centrum na ścianie wiszą trzy wizerunki świętej Barbary. Dlatego trzy, ponieważ dwa otrzymaliśmy w spadku po Siwce, po połączeniu naszych kopalń. Jeden wisiał w cechowni tejże kopalni, a drugi jest dziełem pracownika kopalni Rymer. Stworzył wizerunek świętej z kawałków słomki i podarował go dyrekcji podczas obchodów barbórkowych.
Spoglądamy na Świętą i po schodach idziemy do łaźni. Słynnej, okrytej legendą łaźni łańcuszkowej, która na ludziach z zewnątrz wywiera ogromne wrażenie. Potocznie górnicy mówią: „Mōm hok, mōm to na hoku”, czyli nie łaźnia, a hoki. Niejeden, który wszedł do łaźni i dowiedział się, że na hokach wiszą ubrania tych, co zostali na dole, natychmiast rezygnował z zatrudnienia się na kopalni. Przebraliśmy się w ubranie robocze, czyli Arbeitsanzug. Idziemy pobrać niezbędny sprzęt, pochłaniacz, który zapewni nam możliwość oddychania w razie zagrożenia, lampę, bez której nie zrobimy kroku w ciemnościach pod ziemią, metanomierz, którym na bieżąco sprawdzamy skład atmosfery na dole. O to, by ten sprzęt był sprawny, dbają pracownicy zatrudnieni w lampowni i maskowni. Tutaj możemy się przekonać, że na kopalni pracują nie tylko mężczyźni, ponieważ w tym miejscu, na stanowiskach pracy, króluje płeć piękna. Idziemy na podział albo ferezunek, gdzie dowiadujemy się o zadaniach do wykonania, jakie nas dzisiaj czekają. Bierzemy materiał i narzędzia od kalfaktora i udajemy się na szyb. Dzisiaj na dół zjeżdżać nie będziemy, ale zajrzymy w te miejsca na powierzchni, które zapewniają bezpieczeństwo na dole. Bezpieczny zjazd na dół, opuszczenie wszelkich materiałów i wydobycie urobku na powierzchnię zapewniają operatorzy maszyn wyciągowych, czyli maszyniści wyciągowi. Potrafią oni z niebywałą precyzją ustawić klatkę windy na odpowiednim poziomie i z odpowiednią prędkością przemieścić ją w szybie. Opowiadając o dziejach kopalni, nie sposób pominąć ścisłych związków, jakie łączą kopalnię z dzielnicą Chwałowice i miastem Rybnik. Przez wszystkie lata swojego istnienia kopalnia sfinansowała budowę w większości obiektów istniejących w dzielnicy Chwałowice, sporej ilości w mieście Rybnik, a także poza jego granicami gdzieś w Polsce. Równolegle z budową kopalni zostało wybudowane osiedle robotnicze, tak zwane Czerwone Familoki, do dnia dzisiejszego zamieszkałe i stanowiące cenny zasób mieszkaniowy. Dawniej nieodzowny element osiedla stanowiły tak zwane chlewiki, w których mieściły się również ubikacje. Teraz po chlewikach nie ma już śladu, a ich miejsca zajmują samochody na nowych parkingach. W późniejszych latach powstały osiedla mieszkaniowe na ulicy Pukowca, ulicy Śląskiej, ulicy Obywatelskiej, tak zwane osiedle Wygoda, finansowane przez kopalnię. Dla ludzi przyjeżdżających za pracą na Śląsk wybudowano Dom Górnika, gdzie spokojne lokum znajdowali ludzie z całej Polski, którzy zdecydowali się na pracę pod ziemią. A że w przeważającej większości byli to samotni mężczyźni, wśród chwałowiczan przyjęła się nazwa budynku Bykownia. Tuż obok, dla młodszych adeptów sztuki górniczej, wybudowano internat. Obecnie mieści się tam szkoła podstawowa numer 35 imienia Franciszka Blachnickiego. Kształcili się oni w Zasadniczej Szkole Górniczej, wybudowanej również przez kopalnię.
Z biegiem czasu przyjezdni zaczęli nawiązywać bliższe kontakty z miejscową ludnością, w szczególności z płcią piękną, zakładali rodziny i wyniknęła potrzeba budowy nowego przedszkola. Wybudowano przedszkole numer 2, które dzisiaj oznaczone jest numerem 14, a gdy okazało się, że istniejąca już szkoła numer 1 jest za ciasna, wybudowano szkołę numer 2. Oba te obiekty służą lokalnej społeczności do dzisiaj. W trosce o zdrowie pracowników wybudowano przychodnię przyzakładową, gdzie pracownicy mogą korzystać z porad lekarzy specjalistów, czy też skorzystać z pomocy rehabilitantów. Wymownym darem kopalni dla Chwałowic jest Dom Kultury, w którym do dnia dzisiejszego skupia się życie kulturalne dzielnicy. Działa wiele kół zainteresowań i znajduje się tam nowoczesna, niedawno wyremontowana sala kinowo-widowiskowa. Tuż za Domem Kultury, w cieniu drzew Parku Górnika, wybudowano basen, w którym do dzisiaj w upalne dni szukają ochłody mieszkańcy dzielnicy, a w szczególności dzieci. Nie sposób pominąć ścisłego związku kopalni z parafią świętej Teresy od Dzieciątka Jezus w Chwałowicach. Każdego roku w dniu górniczego święta w Barbórkę w kopalnianej cechowni górnicy spotykają się na wspólnej modlitwie pod przewodnictwem księdza proboszcza, a później z orkiestrą maszerują ulicami Chwałowic do kościoła. Czcząc swoją patronkę, świętą Barbarę, górnicy ufundowali jej kaplicę w kościele, gdzie umiejscowiona jest figura świętej. Ścisły związek kopalni i kościoła uwidoczniony jest na obrazie świętej Teresy, umiejscowionym w ołtarzu głównym, ponieważ artysta, malując obraz, ustawił modelkę na schodach cechowni kopalnianej, które są na obrazie wyraźnie widoczne. Tyle o samych Chwałowicach. Zajrzyjmy do Rybnika, gdzie również widać wyraźne ślady działalności kopalni. Kopalnia Chwałowice jest współtwórcą Teatru Ziemi Rybnickiej. Nie sposób policzyć, ilu artystów występowało na deskach naszego teatru, ile odbywa się imprez, ile zespołów wystąpiło na koncertach. Z funduszów kopalnianych rozbudowano gmach Rybnickiego Technikum Górniczego i dostosowano jego pomieszczenia do zajęć dla studentów filii Gliwickiej Politechniki Śląskiej. I przystąpiono do budowy na terenie tegoż technikum obszernego, krytego basenu kąpielowego, który dzisiaj nosi nazwę Yntka. Najcenniejszym darem kopalni chwałowickiej dla społeczeństwa było wybudowanie i oddanie do użytku przepięknie położonego ośrodka wypoczynkowego Ruda. Ośrodek znacznie różni się od tego, który oddano do użytku w latach 60. Został zmodernizowany i unowocześniony, ale jedno nie ulega wątpliwości. Pozostaje jedynym kąpieliskiem w Rybniku.
Opodal znajduje się stadion KS ROW Rybnik, na którym w latach 60. dzięki staraniom kopalni pojawiła się pierwsza podgrzewana płyta boiskowa w Polsce. Nie możemy również zapomnieć o ośrodkach wypoczynkowych rozsianych po całej Polsce. W Żywcu-Kolebach wybudowano ośrodek kolonijny, z którego przez wiele lat korzystały dzieci pracowników kopalni. W Bukowinie Tatrzańskiej powstał ośrodek wypoczynkowy Morskie Oko. W Istebnej wybudowano dom i kampingi, tworząc ośrodek wypoczynkowy Maria, a wisienką na torcie był ośrodek wypoczynkowy Rybniczanka wybudowany w Świnoujściu jako najnowocześniejszy budynek w tamtych latach. Jak mówi stare chińskie przysłowie, żyjemy w ciekawych czasach i chyba nadszedł czas na spłatę długu wobec matki żywicielki, poczciwej Donnersmarckgrube kopalni Chwałowice. W bieżącym roku powstała na kopalni Izba Tradycji Górniczej, w której zgromadzono pamiątki, narzędzia i zabytkowy sprzęt górniczy. Polecam Izbę Tradycji Państwa uwadze. Tyle naszej opowieści. Żegnamy się z Państwem tradycyjnym górniczym pozdrowieniem. Szczęść Boże!